Dzień dobry. Pora na kolejną technikę algorytmiczną, tak zwaną iterację, czyli powtarzanie poleceń. Warunek już omówiliśmy, algorytm warunkowy w schemacie blokowym tak on wyglądał. Jest tutaj klocek warunkowy. Jeżeli będzie ten warunek spełniony, to co program ma zrobić, jeżeli nie, to co ma zrobić. Robiliśmy to w Scratchu używając klocka jeżeli. Dzisiaj powiemy o tak zwanych iteracjach. Tak wygląda algorytm, w którym zastosowano iterację, czyli powtarzanie, aż spełniony będzie warunek albo kilka razy tych samych czynności. Zrobimy to na przykładzie programów graficznych Scratcha. Przejdziemy na stronę sto trzydzieści jeden w Waszym podręczniku i tu mamy powtarzanie poleceń. Tutaj zobaczmy, jest już zrobiony przykład, jak narysować taki pięciokąt. I tu mamy właśnie tak zwaną iterację, czyli pętlę, która każe nam coś powtarzać kilka razy. My może zaczniemy od kwadratu, potem przejdziemy do pięciokąta. A może zanim zaczniemy robić kwadrat, pokażę Wam takie różne kompozycje, w których właśnie zastosowano iterację, czyli powtarzanie tych samych poleceń, albo taką. Tu ośmiokąt kilkakrotnie powtórzono, albo taką. Tu mamy kwadrat ze zmianą jeszcze barwy cienia. Dobrze, no i tutaj mamy na razie tylko jeden trójkąt. Zaraz do niego dojdziemy. Zaczniemy może od, od wejścia na stronę Scratch Meet Edu, kliknięcia Stwórz. Żeby można było w Scratchu rysować, musimy dodać rozszerzenie pióro. W lewym dolnym rogu mamy ikonkę Dodaj rozszerzenie, klikam na nią i klikam pióro. Yy, może kotka, z kotkiem się dzisiaj pożegnamy, weźmy sobie jakąś inną, może kredkę, bardziej będzie nam się kojarzyła z rysowaniem, pencil, niech jest, ołówek. Możemy troszkę zmniejszyć naszego duszka. Tutaj możemy, to jest jego rozmiar, tu jest na sto procent, możemy sobie zrobić na samym początku, kiedy kliknięto strzałkę, zdarzenie, ustawimy wygląd jego, jeżeli ta kredka jest troszkę za duża, ustawimy rozmiar pięćdziesiąt procent, zobaczymy, czy będzie dobrze. I zaczynamy Ok. I zaczynamy rysować. Wszelkie polecenia, które nam będą potrzebne do rysowania, znajdziemy w naszym rozszerzeniu pióro, które tutaj sobie pojawiło się, klocki dotyczące rozszerzenia. Yy, przykładamy pisak, żeby on rysował i zobaczmy sobie, jak ten pisak nam tutaj narysuje. Jeżeli się teraz przesunę o sto kroków, zobaczę, że pisak pozostawił po sobie ślad. Jeżeli każę mu się obrócić o dziewięćdziesiąt stopni, tak, i znowu bym kazała mu się przesunąć o sto kroków, ok, to on nam narysował dwie kreski, tak? Gdybym tutaj może przesunę to tutaj, żeby było ok. Robi kreskę, obraca się dziewięćdziesiąt stopni i znowu robi kreskę. Gdybym chciała narysować kwadrat, musiałabym znowu go obrócić dziewięćdziesiąt stopni i tak wiemy, że kwadrat ma cztery jednakowe kąty i cztery jednakowe boki. To zamiast tu robić to, mogę użyć tak zwanej pętli, czyli w kontroli mogę powtarzać te dwie czynności cztery razy i powstanie mi kwadrat. Jeżeli te poprzednie bazgrołki po poprzednim uruchomieniu programu yy, będę chciała usunąć, żeby, nie, żeby było to na początku z pióra, mogę zrobić wyczyść wszystko. Tak, tylko kwadrat jest nieułożony, yy, nasz duszek nie jest ułożony we właściwym miejscu. Warto sobie na początku, jeżeli chcemy zacząć na przykład od jakiej pozycji, żeby on nam zaczął rysować. Tu, tu niech będzie, ok, niech będzie tu. To zaczynamy, to już jest, ustawił się pozycja X współrzędna taka, Y taka i ja mogę sobie powiedzieć, że właśnie od tej pozycji, którą ustawiłam, zawsze niech zaczyna i zawsze niech jest ustawiony w kierunku na prawo, czyli dziewięćdziesiąt stopni. Wtedy mi się za każdym zrobi tak samo. I mamy kwadrat. Jeżeli bym chciała powtórzyć narysowanie tego kwadratu, yy, obrócić go troszkę i jeszcze, yy, jeszcze raz, to tutaj mogę zrobić znowu ruch, na przykład obróć o piętnaście stopni. Ja sobie może zrobię obróć o dziesięć stopni.
Ok. I każę to wszystko powtarzać, to wszystko od początku. Czyli znowu narysuj kolejny kwadrat i znowu się obróć dziesięć stopni, znowu narysuj jeszcze jeden kwadrat, znowu się obróć dziesięć stopni, trzydzieści sześć razy. Zaraz powiem, dlaczego trzydzieści sześć razy. Zobaczmy. I już mam tych kwadratów trochę więcej. No nie jest to dokładnie na środku. Chyba bardziej powinnam z tym x-em pójść. Sprawdzimy, co by było, gdybym zrobiła zero. O, teraz chyba byłoby to ładniej ułożone. Czyli zacznę od zera, ale to już jest tak, żeby, tak, żeby Wam pasowało. No i jeszcze może spójrzmy jeszcze raz, co mamy. Ustawiłam go sobie do takiej pozycji, żeby ta kompozycja mi zajmowała centralną część. Ustawiłam, żeby zawsze był w prawo, bo po poprzednim uruchomieniu może być troszkę pod innym, mógłby być pod innym kątem. Każę wyczyścić to, co narysował na poprzednim uruchomieniu. Ołówek jest troszkę, żeby nie był za duży, to kazałam go zmniejszyć. Przyłożyłam pisak, żeby rysował. I teraz dlaczego trzydzieści sześć razy? No bo po zrobieniu kwadratu obrócił się o dziesięć stopni. Żeby ta figura była pełna, to musi trzysta sześćdziesiąt stopni zrobić, tak? Ta, ta mozaika. No więc jeżeli się obrócił dziesięć stopni, to trzydzieści sześć razy dziesięć jest trzysta sześćdziesiąt, czyli akurat mi tak ładnie ta kompozycja się wypełni w całości. Jeszcze mogę sobie zrobić w piórze albo zmieniać jakiś odcień, albo zmieniać kolor, czyli po każdym narysowaniu kwadratu, jak się obrócił, niech zmieni kolor, czy to pięć, czy o ile, zobaczymy, jakie to będzie efekty nam da. Tak by było, gdyby nam zmieniał kolor o pięć. Okay. Gdyby było o dziesięć, bo to byłoby ok, można troszkę wtedy będą inne efekty. Tak jak Wam już to będzie pasowało, yy, możecie sobie tu ustawić. Możemy sobie na początku troszkę zrobić grubszy, bo tu jest rozmiar pisaka jeden. Po wyczyszczeniu może rozmiar pisaka zróbmy dwa, czy będzie nam to bardziej się podobało. Troszkę grubszy jest ten pisak. Ok. Czy tak, czy tak. Każdy sobie może poeksperymentować tak, jak mu to najbardziej e, pasuje. I mamy tutaj kompozycję zrobioną z kwadratów, dlatego napiszemy sobie kwadraty i udostępniamy. Zapisujemy i udostępniamy. Spróbujemy jeszcze szybciutko poćwiczyć sobie, co by było, gdybyśmy zrobili kompozycję z trójkątów. Czyli zrobimy sobie plik nowy.
Znowu pióro już mamy włączone. Znowu może kot, z kotem się pożegnamy. Zróbmy sobie nasz ołówek, pencil. Kiedy kontrola, kiedy zdarzenia, przepraszam. Kiedy kliknięto flagę, ruch, zmniejszymy pierw wygląd, żeby ten ołówek nie był za duży. I teraz z którego miejsca chcę, żeby on zaczynał rysowanie trójkąta. No, gdzieś może sobie zrobimy pięćdziesiąt i pięć, przepraszam. Ok. Stąd gdzieś to sobie tutaj przeniosę, o stąd może. I to już mi się ustawiło na x współrzędne dwadzieścia siedem, y czternaście, dlatego w ruchu już na pewno mam tak aktualne pozycje się ustawiają. Ok. Więc z tego miejsca zawsze zaczynaj. Zawsze bądź obrócony, ustawiony w kierunku na prawo i przyłóż pisak. Jeżeli chcę narysować trójkąt, trójkąt ma trzy boki, to wezmę powtórz trzy. Raz. I teraz jak długi chcę ten, ten bok? No dajmy na to dwieście. dwieście, długo, bok niech jest dwieście. I o ile muszę się obrócić? Wiemy, że trójkąt yy, równoboczny będzie miał w środku sześćdziesiąt stopni, yy, ponieważ trzy razy sześćdziesiąt to jest sto osiemdziesiąt, a suma kątów w trójkącie to jest sto osiemdziesiąt. Natomiast my nie mamy patrzeć, ile trójkąt ma w środku, tylko jak nasz duszek ma się obracać. Yy, więc jakby zewnętrzna strona tego, tego, tego yy, obrotu, tego trójkąta. Jak najlepiej policzyć, ile, ile to będzie kątów. Pełen kąt jest trzysta sześćdziesiąt, czyli jeżeli kot lub ołówek ma zrobić pełen obrót, dzieląc to na trzy kąty, to trzysta sześćdziesiąt podzielić na trzy jest sto dwadzieścia. Więc obracamy sto dwadzieścia. Okay. No i zobaczmy. Tak, przyłożyłam pisak, przemieniłam, tylko tutaj na końcu muszę go podnieść, ten pisak. Podnieść pisak, żeby, żeby nie było tej linii takiej dziwnej, która mi się zrobiła do ułożenia, czyli podnoszę pisak, on się ustawia na właściwą pozycję, przykładam pisak, tylko jeszcze warto wyczyścić bazgroły z poprzedniego uruchomienia programu. I teraz zobaczmy, trójkąt jest. Nie wiem, czy nie za duży, może zrobię sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt, ok.
Mogę y, zrobić sobie trochę y, większy. Ustawię rozmiar, nie zmień, tylko ustaw rozmiar na dwa. Okay. Mogę tym razem już ustawić sobie kolor pisaka, na przykład na kolor jakiś czerwony. Okay. La, la. I teraz chcę, żeby ten y, y, trójkąt znowu mi się powtórzył, że powstała mi taka znowu rozetka dookoła. No to tym razem może sobie po zrobieniu trójkąta obrócę się, zaraz poeksperymentujemy, w ruchu. Obrócę się tam, przedtem się obracałam o, o dziesięć stopni, teraz może się obrócę o dwadzieścia albo o trzydzieści sześć stopni. No jeżeli trzydzieści sześć stopni, to pamiętamy kąt pełny trzysta sześćdziesiąt, podzielić na trzydzieści sześć, czyli dziesięć razy niech się powtórzy. Cały trójkąt, tylko nie musi podnosić pisaka. Ok. Tu trzy razy, trzysta sześćdziesiąt stopni, dziesięć, nie muszę nic powtarzać. Sprawdzimy. Powstała nam taka kompozycja. Jeżeli ustawiłam kolor pisaka, tym razem nie, nie będę zmieniała pisaka, tylko spróbujemy zmienić rozmiar. Ustaw kolor, zmień kolor. Dobra. Zmień kolor. Tu. Po każdym zrobieniu trójkąta, jak się obrócisz, zmień kolor. Zobaczymy. OK. Zapisujemy sobie trójkąty. Waszym zadaniem zrobić już je samodzielnie, zgodnie z książką, zapisuję, zgodnie z książką, tutaj macie oczywiście pomoc, tu jest pięciokąt, a następnie Wy macie zrobiony taki ciąg tutaj pięciokątów, czyli nie będziecie się obracać po zrobieniu pięciokątów, tak jak myśmy się po zrobieniu kwadratu czy trójkątu obracali i znowu robili kwadrat, tylko przesuniecie się i zrobicie sobie następny pięciokąt, taki jest, jest tu. Możecie dołożyć jeszcze jakiś y, zmianę koloru po każdym przesunięciu, żeby ta wasza y, efekt był kolorowy y, dla chętnych. Y, spróbujcie samodzielnie zrobić ćwiczenie piąte, czyli utwórz program rysujący dziewięciokąt foremny o boku osiemdziesiąt. Co zrobić, żeby był dziewięciokąt?
No, trzeba pomyśleć, o jaki kąt tutaj trzeba obrócić. dziewięć razy, ale o jaki kąt? trzysta sześćdziesiąt podzielić przez dziewięć, policzcie sobie, ile to jest. O taki kąt się obrócicie, żeby po każdym, po każdej był zmieniony kolor, rozmiar pisaka, tak na początku. A raz zrób sobie z tego dziewięciokąta jakąś kompozycję, albo po każdym dziewięciokącie, żeby było przesunięcie tak jak tu, albo tak jak ja pokazywałam, żeby był obrócony i żeby każdy następny dziewięciokąt był innego koloru. Ciekawa jestem, co Wam wyjdą za kompozycję. Dziękuję.